Witam, witam. Czas na wymianę pięciogwiazdkowego bohatera i zabawę z alka odłamkami. 5% szans na bohatera rzadkiego. Jeśli traficie bohatera z pierwszego sezonu, 5% szans na to, że będzie miał kostium. Więc zobaczmy, co dziś przyniesie nam los. Dawno nie miałem nic ciekawego, właściwie żadnego kostiumu i tylko jeden bohater rzadki. Może po tej tygodniowej przerwie będzie lepiej. Kostiumu nie mam, ale oczywiście bez kostiumu. No dobra, odbieramy. Jun, wracasz do akademii. No dobra, i zobaczmy, co z alka odłamków. Po dwa do odbioru. Ok, nic specjalnego i zobaczmy, co tu. Co bym chciał? Może tabard, teleskop, pierścienie lub strzałki, czyli duży wybór. Strzałki są. Dobra, napój pójdzie raczej na wymianę. No dobra, i 5 łączeń. Najbardziej chyba symbole druida mi są teraz potrzebne, ale chyba się nie doczekam. Ok, strzałki biorę. Sorry, symbole druida. I jeszcze dwa. I ostatnie łączenie. Był już czterogwiazdkowy materiał, więc nie liczę na nic niesamowitego. Ok, ale są symbole druida. Także nie było źle. Dwie strzałeczki wpadły. Jedna z wymiany, jedna z łączenia. Tyle jeśli chodzi o laboratorium. Trzymajcie się. Do zobaczenia.